Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal. Zapraszam was wszystkich do oglądania kolejnego odcinka. Dla nas Serana cały czas jest <laughs> zablokowana. Znaleźliśmy tajny skrót. No i teraz trzeba iść do przodu, nie? A bynajmniej tak mówili. To musiał być wielki rozpruwacz. Nikogo tutaj nie ma. Żadnej pułapki tu nie widzę. No, nic szczególnego tam nie chowali. I co, mamy stąd wyjście jakieś, czy nie? Dzień dobry. Chłopak się tego nie spodziewał. Dobra, tutaj wiedziałem, że stąd wyskoczy. Dobra. Kosimy. 45 przewracania, czyli jak teraz zdobędę punkt umiejętności, to muszę po prostu dać już drugi oddech. I wtedy przewracanie będzie rewelacyjne. Dobra, tutaj chłopak leci. Tylko muszę zdobyć jeszcze jeden punkt umiejętności, czyli jeden level. Ale myślę, że damy radę to załatwić. To jest przyczajony. Bang. Ludzkie serce, proszę bardzo. Ludzkie serce to jest chyba składnik, który można tylko znaleźć chyba albo kupić. Znaczy znaleźć po prostu u kogoś w ekwipunku, bo człowieka zabijając nie znajdziemy u niego ludzkiego serca. <laughs> Znaczy, no nie znajdziemy. Skyrim nie pozwala takich rzeczy wydobywać. Tak to masowo by można było zabijać ludzi i po prostu wyciągać z nich serca. O, Serana ożyła. Dobra. Czy jednak miałem dobre przeczucie, że nie musiałem się nią martwić.
Nie podoba mi się to. Kto tam jest?
Jakieś ścinki miałem. Nie podoba mi się to. Bang i bang.
Masz nauczkę.
Dobra. O, kolejny lodowy gigant. No co, już wiemy, jak go załatwimy. Elfi topór bojowy.
Wejdźmy do środka. Czy do jaskini. Wszystko jedno, po prostu wejdźmy.
Czy my wyszliśmy na zewnątrz? Chyba tak. Dobra. Teraz tak. Zew męstwa.
A ty tu skąd?
Dobra, i go kosimy w trójkę. Lodowy gigant nie ma z nami szans. To jest olbrzym mrozu, przepraszam. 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 Ale jest załatwiony. Dobra. Ciekawe w ogóle, ile jest tych, jak one się nazywają, te talizmany. Albo 4, albo 3. Rtęci. Nie no, rtęci ja nie potrzebuję. A bynajmniej nie pamiętam, żebym potrzebował. W ogóle gdzie to jest na mapie? A, to jest rtęć, rtęć. Czyste niebiosa, a teraz już ich nie użyję. Tu wygląda, jakby dało się jakoś dojść, ale dobra, już nie będę kombinował. Po prostu idziemy tam, gdzie musimy iść. Trzeba czasami zbaczać trochę ścieżki, bo tak to byśmy się nie dowiedzieli, że tam jest lodowy gigant właśnie. Albo byśmy nie znaleźli tajnego przejścia na skróty.
Plaster miodu, proszę bardzo. Jest kasa, jest miodek. Dobra, musimy chyba zejść na dół. Ogólnie jest tak, stamtąd przyszliśmy, to musimy teraz iść tam, tak? Chyba tak. Ktoś tu chce na mnie zapolować. Na pułapki się zrobić nie dam. Ale ty się dasz zrobić, nie? Nie. Z tej strony go nawet nie złapało.
To nie jest twój szczęśliwy dzień. Masz nauczkę.
Dobra, leży. <sighs> Tam mamy kolejnych panów do zlikwidowania.
Kto tam jest?
Kurde, a chciałem. Dobra. Łopata? Nie, nie chcę łopaty. Łopata. O. Pa. Dobra. Bo się nie dało E wpisać. Więc musiałem <laughs> inaczej to zrobić.
No i nie wydawało mi się, że coś słyszę.
Dobra, ciśniemy. Dawaj mi tutaj topór.
Wciąż pamiętam, jak się walczy.
Kurde, Serana. Bo mi się znowu zablokujesz. No czemu się cały czas blokujesz, no?
Postanowione.
Po to jest ci tarcza, żebyś się nią tylko blokował? A miecz to ci już po co?
Kto tam jest?
Ruda rtęci.
No i nie wydawało mi się, że coś słyszę.
O, tutaj proszę bardzo, jakie bogactwo. Idziemy do góry. O, tam Serana już z kimś walczy. Bardzo nieładnie, że na mnie nie czekasz. Dobra, gdzie ona jest?
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
Przyczajony. Co, że się tak czaił? Dobra.
Nie umrę w taki sposób.
Pióreczka, jastrzębi dziób. Serana w ogóle tam walczy, nie? Cały czas, a ja sobie stoję. Zbieram ekwipunek.
Masz nauczkę.
Dobra, myślę, że załatwione. Tutaj jakieś tajne przejście. Ale zobaczmy sobie, co tutaj przypadkiem nas mogło ominąć. Jakieś składniki alchemiczne. Zawsze do przodu. O. Mana, mana. Bardzo dobrze. No i nic więcej tutaj już nie ma chyba. Tam jest tylko żyła jakaś. Dobra, chyba stąd idziemy. Tam byłem, tu byłem. No to dobra, idziemy. Przez tą dziurę. Co tutaj mamy? Kozi udziec. To mi niepotrzebne.
Kto tam jest? No i nie wydawało mi się, że coś...
Dobra, niech sobie trochę podejdą. Ojojojojoj. Dobra. Teraz tak. A se możemy dać. Aha, muszę ją mieć w użyciu, ok. Dobra, damy sobie trochę na zimno. Teraz tak, przywrócenie zdrowia.
Zabić bestię!
Kurde, ten nocny poszukiwacz ile. Cześć, Jasiu.
Już kończy się to dla ciebie dobrze.
Nie możesz mi na razie przeszkadzać, wiesz? Dobra. Co jest? Czemu spadłem? No nie. Nie możesz się leczyć. Przestań się leczyć. Kochanie, bo ja tego nie wyciszę.
Odrażające stworzenie.
Uuu. No jakby mi ten delikwent wyskoczył i jeszcze tamci, by było bardzo nieciekawie. Tutaj mamy jakiś zjazd. Ale tutaj mamy, o właśnie. Z tego co zdążyłem zauważyć, chyba nie mamy tomu drugiego. Zaraz zobaczę. Przedmioty. Tak, nie mamy tomu drugiego, czyli tom drugi musi być gdzieś w tamtej pierwszej lokacji. Odporność na magię o 12%, proszę bardzo. No nie będę tego zbierał, bo to już mamy. Ale tak się zastanawiam, czy przypadkiem mojej to nie dać.
Tak?
Pokaż mi, co ty masz za broń.
Jeśli sądzisz, że to pomoże.
Co ty masz za broń? Elfi sztylet. Nie no, to wezmę od ciebie ten elfi sztylet, a dam ci właśnie tą buławę. Tak, to ci dam. Otóż to. I teraz tak, elfi sztylet po prostu wyrzucę. To wyrzucę. Dobra, czy ja mam coś jeszcze niepotrzebnego, co przez przypadek mogłem zebrać? Tutaj mam odporność na mróz o 15%, a tutaj jest odporność na magię o 12%. I według mnie chyba odporność na magię to jest to, że na wszystkie żywioły. Nie wiem. Mam takie wrażenie. Jeśli się mylę, to fajnie by było, jakby ktoś mi jednak o tym napisał, że się pomyliłem. To jest jakieś kurde przejście. A tutaj nic poza tymi maszkarami nie ma, nie?
Co tam jest?
Dwa. Jasiu, zaraz 5 minut odcinka.
Co masz?
Uhu. Ostra jazda. Kurde, ten jak kosi.
Masz nauczę.
Ahaha! Dobrze. Teraz zobaczmy, czy tutaj było coś ciekawego. Chyba nie. Tutaj w ogóle tego pancerza, nie? Bo jak sobie słodko leży. Oj, oj, oj. Powiem wam, że długa tutaj jest droga. Oj, bardzo długa. Jakaś mgła się zrobiła. Rtęci, nie no, rtęci tutaj nie potrzebuję. Tutaj nic nie ma. Ale są grzybki. Ja nic tam nie widzę. Rtęci. Oho, tutaj coś będzie. Zapiszę sobie. Nie, nikt nie wyskakuje. Dlaczego używam tych pułapek? Bo i tak wiem, że Serana w nie wejdzie.
Kto tam jest?
Dobra, niech sobie ucieka. Tutaj też jest rtęć.
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
Chodź tu. Kurde, jak daleko ucieka, nie? Właśnie, wracaj tutaj do mnie. Haha. Dobra. To tutaj mamy już kapliczkę. Świetnie.
Nowicjuszu, czy chcesz odmówić? Niech błogosławieństwa Auriela chronią cię, gdy będziesz piąć się drogą prowadzącą do
Tak, chcę. Czyli musiałem po prostu jedną kapliczkę ominąć.
Chyba tu.
sanktuarium i ostatecznego oświecenia.
Nigdy wcześniej nie widziałam takiej budowli. Wygląda mi to na świątynię.
Czyli ewidentnie musiałem jakąś kapliczkę chyba pominąć. Mam 3, tak? J. 4 mam, czyli jakiegoś mi brakuje. Dobra, ale tym się chyba zajmiemy w następnym odcinku. A teraz po prostu dokończę sprawdzanie, czy tutaj wszystko mam zebrane, co bym chciał mieć zebrane.
Nic tutaj więcej nie ma. Dziczyzna. Konina. Czy tutaj widzę por? O, por, bardzo rzadki składnik. Jeszcze tutaj chciałbym coś zobaczyć. O cię pieruny. Jak to mówią, jak ci żyje, daje apteczki, to licz się na spotkanie z bossem. Ach, mam to wszystko. Dobra. No i to chyba by było stąd wszystko. Zobaczmy sobie, czy mogę tam po prostu wejść. Bo być może, że ostatnia kapliczka po prostu jest tam w środku. A ja bym niepotrzebnie tylko łaził. Tam jeszcze coś wygląda, jakby prosiło mnie, żebym Gubal zajrzy tym. Tam. No dobra. Nie. Muszę się jednak cofnąć po kolejną kapliczkę. Dobra, ale zanim się tam cofniemy, to sobie sprawdzimy, dokąd prowadzi to. Otóż to. Idziemy tam. Co ja tutaj znajdę? Wielki elfi miecz. No dobra, niech wam będzie, że... O. Rubin bez skazy, proszę bardzo. No dobra, no to w tym miejscu się pożegnamy. Także ja wam dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia. Pamiętaj zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No i na razie.